Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Wyszydzony i upokorzony. Takie myślenie o Mesjaszu nie mieściło się w oczekiwaniach współczesnych mu ludzi. Możemy wyobrazić sobie, co czuli apostołowie, słuchając tych słów Jezusa. Nie rozumieli, dlaczego ma ponieść śmierć i czym jest zmartwychwstanie. Papież Benedykt szesnasty w książce Jezus z Nazaretu zwrócił uwagę, że zmartwychwstanie nie było zwykłym wskrzeszeniem, takim jakie widzieli uczniowie Jezusa. To było coś więcej. To było objawienie się mocy Boga, zwycięstwo nad śmiercią i zupełnie nowe życie. Jezus mówił więc o dwóch rzeczywistościach po ludzku, trudnych do przyjęcia. Przyjmował krzyż z pokorą i posłuszeństwem, bo jego myślenie nie ograniczało się wyłącznie do myślenia o tym świecie. Czy my dzisiaj przyjmujemy jeszcze prawdę o zbawieniu, o zmartwychwstaniu? Czy potrafimy w duchu pokory patrzeć na krzyż? Warto poświęcić najbliższy czas na taką refleksję.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.